Nie chcesz tego.
Jeśli nie chcesz oddychać przez jebaną dziurę w jebanym czole, to zmień nastawienie. Cześć, słodziaku, zapraszam cię na randkę i to natychmiast.
Swoje życie też tak mówiłeś?
Jebnąć ci?
Ten Wolverine.
Nie chcesz tego.
Jeśli nie chcesz oddychać przez jebaną dziurę w jebanym czole, to zmień nastawienie. O kokainie nie możemy gadać, szef studia totalnie zabronił.
No to może przypudrujemy noski w kiblu.
Produkcja zna cały slang, mają słownik.
Śnieg też tam jest?
Tak jak ścieżka.
No ale co z białą damą?
Wszystko białe won.
Ulepimy dziś bałwana.
Tak!
Swoje życie też tak mówiłeś?
Jebnąć ci?
Ten Wolverine.